Ochotnicza Służba Ratownicza organizuje nabór do grupy wsparcia psychologicznego. Ankiety zgłoszeniowe można składać do piątku dziesiątego maja.
Chcemy przeszkolić osób, grupę osób, które będą w stanie udzielić pomocy emocjonalnej, wsparcia takiego psychicznego poszkodowanym w wypadkach masowych, katastrofach czy jakichkolwiek innych zdarzeniach traumatycznych. Szkolenie w ubiegłym roku było realizowane tak pilotażowo w naszej organizacji. W tym roku doszliśmy do wniosku, że się sprawdziło i organizujemy taką grupę otwartą. Liczymy na to, że będzie około piętnastu osób uczestniczyło w tej grupie i do prowadzenia zajęć zaprosiliśmy instruktorów już spoza naszego powiatu, bo zaprosiliśmy psychotraumatologów z Trójmiasta, zaprosiliśmy interwentów kryzysowych, którzy na co dzień funkcjonują w takich grupach ze Śląska i swój udział też zapowiedział profesor Górniak, który jest prezesem Polskiego Towarzystwa Pierwszej Pomocy Emocjonalnej. Też bardzo fajna sprawa, bo w ramach pomocy tej emocjonalnej jest tak fajnie pokazane wsparcie psychiczne w zakresie pomocy emocjonalnej, co można porównać do udzielania pierwszej pomocy medycznej. Później mamy interwencję kryzysową, co można porównać do działań zespołu ratownictwa medycznego i potem mamy działania terapeutyczne, czy jak gdyby leczenie szpitalne, czy jak gdyby pod względem tej pomocy psychologicznej też można to tak porównać.
Do projektu może zgłosić się prawie każdy, wystarczy chęć niesienia pomocy innym ludziom.
Do projektu mogą zgłosić się osoby pełnoletnie, które przede wszystkim chcą funkcjonować, chcą, chcą zrobić coś dla innych, chcą poświęcić swój czas, swoją energię. Najlepiej, żeby te osoby miały wykształcenie wyższe, ale to nie jest konieczne. Mogą też być ze średnim wykształceniem osoby, które przede wszystkim są odporne na stres, chcą pracować w takim dużym zespole stresowym. Przede wszystkim jest to praca terenowa, czyli też osoby, które byłyby na tyle sprawne i zdrowe, że mogłyby funkcjonować w terenie.
Osoba, która weźmie udział w szkoleniu, zdobędzie wiele ciekawych i przydatnych umiejętności. Również ukończy kurs pierwszej pomocy.
Jest to kurs doszkalający, gdyby podnoszący kwalifikacje osoby, czyli będzie przygotowany do tego, żeby działać w takiej grupie, żeby móc udzielać tego wsparcia psychologicznego czy też emocjonalnego osobom w traumie. Po zakończeniu kursu będzie uczestnik związany z naszą organizacją taką umową, że przez okres najbliższych czterech lat będzie mógł być uruchomiony do odpukać, gdyby jakieś zdarzenie traumatyczne się wydarzyło, jakaś katastrofa czy wypadek, to, to będzie mógł być uruchomiony do tego, żeby tego wsparcia emocjonalnego udzielić. Dane takich osób będą przekazane do Wydziału Zarządzania Kryzysowego, w razie czego właśnie do uruchomienia. Oprócz tego średnio raz w kwartale wyjdzie dyżur takiej osoby w punkcie interwencyjnym u nas w O S R-ze.
dziewięćdziesięciogodzinne szkolenie będzie trwało od maja do grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Spotkania będą odbywać się w weekendy. Ankiety można składać drogą mailową lub w siedzibie O S R w Zwarze. Więcej informacji i ankieta na stronie internetowej w w w kropka o s r kropka lebork kropka p l.